Nie, nie przechodź przez to.
Dobra. Teraz lajcik, uwaga. Uwaga. Nagrywamy, uwaga. Action. Czyja to jest maszyna? TONEGO. Co Tony zrobi za chwilę?
Nie wiem.
Ej, pokaż się.
To jest chory.
Yellow So Machine Lot, wiesz?
No.
Czyja to jest fura?
No.
Chcecie zobaczyć, jak to odlatuje? Młody, jak masz na imię?
On jest chory.
Miłosz.
Miłosz, nie? No ty?
Sebastian.
Sebastian. TONEGO maszyna.
No.
Pokazuj.
Pokazuję.
No kurwa, gdzie będzie ona?
<laughs> W niebie, z tobą.
Nie, w Moskwie. Kogo zajebie?
A. Putina.
Putina! Yellow So Machine Tony!
No i git. Dobra, dawaj, Tony, teraz pożegnaj widzów, bo musimy się zawijać szybciutko.
No, ej. Uwaga! Dawaj 2 złote.
Jakaś 2 złote nie mam, klucza mam.
My nie mamy 2 złotych.
Ej! No jak?
Nie mamy nic.
Kogo mu pożegnać?
TONEGO. No, jelo.
Wsiadać?
<laughs> Ja on jest chory.
Nie, nie, Tony, no już, nie, już, stop, ja bym.
On jest chory.
Pana, nie, koniec, no, pana, teraz koniec, no.
On jest chory.
Ty, no i koniec.